Rodzina modeli Big Nine w ofercie Meridy, mówiąc najogólniej, gromadzi w swoich szeregach hardtaile z dwudziestodziewięciocalowym kołem, które można zaklasyfikować jako modele przeznaczone do cross-country i maratonu. Rodzina Big Nine'ów jest jednak na tyle szeroka, że w jej gronie spotkamy tak naprawdę modele o bardzo różnym stopniu zaawansowania. Wśród Big Nine'ów spotkamy po pierwsze modele z włókna węglowego, które mają już na swoim koncie wiele występów w najważniejszych wyścigach cross-country na świecie, między innymi w Pucharach Świata, i są dedykowane po prostu do ścigania w cross-country i maratonie. Idąc dalej, spotkamy też modele aluminiowe na ramie LITE, która jest tak naprawdę aluminiową kalką tych modeli z włókna węglowego przeznaczonych do ścigania. Idąc dalej, na dole hierarchii Big Nine'ów spotkamy również aluminiowe hardtaile, natomiast o nieco bardziej rekreacyjnym charakterze, które będą dobrym pomysłem, żeby rozpocząć swoją przygodę z, ze światem cross-country i maratonu. Tym razem w naszych rękach znalazł się model Big Nine Limited, który zbudowany jest na ramie LITE. Nasi stali widzowie oraz my znamy tą ramę doskonale, chociażby z naszego ubiegłorocznego testu modelu pięćset Lite. Link do tego testu oczywiście znajdziecie w prawym górnym rogu okienka, a wspominamy o tym dlatego, że model pięćset Lite jest jednym z bestsellerowych hardtaili do cross-country i maratonów na rynku i do oferty Meridy na bieżący sezon przechodzi tak naprawdę bez większych zmian. Big Nine Limited katalogowo jest o pięćset złotych droższy niż wspomniana Merida pięćset Lite i na swoim pokładzie jako jedyny, jedyna Merida Big Nine zbudowana na tej ramie oferuje napęd jeden razy dwanaście. Dlatego w tym materiale postaramy się odpowiedzieć na pytanie, dla kogo ta wersja wyposażenia będzie odpowiednim wyborem i oczywiście postaramy się przypomnieć najważniejsze cechy konstrukcyjne samej ramy oraz tego, jak ten rower prowadzi się w praktyce. Tradycyjnie opowieść o tym modelu zaczniemy od jego geometrii, bo już na wstępie trzeba odnotować, że tak jak wspominaliśmy na wstępie, ten model jest kalką modelu z włókna węglowego, a rama skrywa w sobie geometrię, którą zdecydowanie możemy określić jako przeznaczoną do cross-country i maratonów. Co to znaczy konkretnie? Mamy tutaj odpowiednio niską głowę sterową, która umożliwia w parze z Jak widzicie, z mostkiem skierowanym na minus, umożliwia mocne dociążenie przodu roweru. Z jednej strony wymusza to na nas taką bardziej sportową pozycję, bo właśnie pozycja zajmowana na big nine Limited jest zdecydowanie sportowa, nie należy do tych najbardziej komfortowych i rekreacyjnych. Natomiast z drugiej strony właśnie taka pozycja pozwala na przeniesienie ciężaru ciała na przednie koło i z jednej strony umożliwia to bardzo sprawne pokonywanie zjazdów, bo możemy odpowiednio dociążyć sobie to przednie koło i zwiększyć tym samym jego trakcję. Natomiast z drugiej strony taki charakter i, i właśnie ta niska głowa sterowa pozwala odpowiednio złożyć się na rowerze na stromych podjazdach, które przecież w maratonach i cross-country są chlebem powszednim. A więc dzięki temu możemy po prostu efektywnie pokonywać właśnie strome sztajfy. Idąc dalej, w Meridzie Big Nine Limited, a więc w ramie Light, spotykamy kąt głowy ramy na poziomie siedemdziesięciu stopni. No być może w dzisiejszych czasach nie wydaje się to jakąś bardzo płaską, płaską wartością, wręcz nawet można by określić ją nieco konserwatywną. Natomiast w praktyce Big Nine Limited bardzo dzielnie radzi sobie na zjazdach, o czym zresztą mieliśmy się okazję przekonać, testując jego właśnie karbonowego kuzyna podczas oficjalnej premiery w Albstadt, kiedy Puchary Świata odbywały się jeszcze, jeszcze normalnie przy asyście kibiców. Mieliśmy okazję właśnie poznawać model o dokładnie tej samej geometrii na, na tych trasach Pucharu Świata i radził sobie tam po prostu bardzo dzielnie.
O, w Big Nine super jest to i w tej wyścigowej geometrii super jest też to, że nie tylko możemy super się tutaj złożyć, dociążyć to przednie koło i czuć mega trakcję, ale możemy też bardzo swobodnie balansować tym rowerem na takich agrafkach, krętych trasach. To jest właśnie ten charakter, jakiego każdy zawodnik oczekuje od roweru cross-country. Czuć tutaj po prostu dynamikę prowadzenia i to jest właśnie w Big Nine Lite super.
Pomimo tego, że Big Nine Limited jest hardtailem zbudowanym z aluminium, jego rama skrywa wszystkie obowiązkowe w świecie ścigania standardy. A więc tak naprawdę z kronikarskiego obowiązku przypominamy, że spotykamy tutaj taperowaną rurę sterową, suport w standardzie Pressfit, Pressfit dziewięćdziesiąt dwa. Na pokładzie naszej Meridy spotykamy również sztywne osi kół w standardzie Boost. Te wszystkie elementy oczywiście mają przekładać się na zwiększenie sztywności bocznej roweru, która z jednej strony potrzebna jest, żeby rower prowadził się precyzyjnie, nawet na dużych prędkościach. A jeśli chodzi o sam suport, Chodzi tutaj oczywiście o zwiększenie efektywności transferu energii i, i chodzi po prostu o to, żeby energia, którą wkładamy w pedałowanie, nie rozchodziła się gdzieś w ramie, tylko została przekazana bezpośrednio na tylne koło, a więc i na prędkość. Merida chwali się, że w modelach zbudowanych na ramie LITE zastosowano system FlexStay, dokładnie ten sam system, który spotykamy w modelach z włókna węglowego. Mówiąc w skrócie, chodzi tutaj o odpowiednie wyprofilowanie rur tylne, tylnego trójkąta, tak żeby te rurki poddawały się jakimś przeciążeniom i, i po prostu delikatnie pracowały, zwiększając tym, samą, tym samym komfort jazdy. W modelu karbonowym oczywiście działa to zauważalnie, bo karbon nieco lepiej tłumi drgania niż aluminium. No a właśnie w modelu aluminiowym odczuwalność tego, działania tego systemu jest, jest mniejsza i trzeba sobie powiedzieć szczerze, że jeśli będzie Wam zależało tutaj na zwiększeniu komfortu jazdy, warto będzie chociażby zainwestować w karbonową sztycę, tym bardziej, że w naszym modelu Big Nine Limited spotykamy sztycę o średnicy trzydziestu dziewięciu dziesiątych milimetra, więc nie tą naj, najcieńszą, jaką czasem w, w hardtailach cross-country maraton spotykamy. Na koniec warto sobie wspomnieć jeszcze o takim jednym małym smaczku, który Merida stosuje w, w swoich modelach LITE. W, tylny, w osi tylnego koła, a, a mówiąc konkretniej w, w jej dźwigni, spotykamy dwa klucze imbusowe. Jest to po prostu fajny, fajny gadżet, który możemy chociażby dokręcić sztycę czy, czy, czy śruby, śruby w mostku, czy w, w kokpicie. Z racji na to, że w zeszłym roku dosyć gruntownie przetestowaliśmy model pięćset Lite, tak naprawdę najwięcej uwagi w teście, w teście tego modelu, a więc modelu Limited, przywiązaliśmy do tego, jak model jest wyposażony. Główna różnica, tak jak wspominaliśmy, zasadza się na innym napędzie. W naszym modelu spotykamy napęd jeden razy dwanaście, zbudowany na tylnej przerzutce z grupy Shimano S L X, który dopełnia korba F S A Gamma Pro. Oczywiście chcielibyśmy zobaczyć tutaj bardziej mono-, monolityczną grupę, natomiast ta korba stoi na podobnym poziomie jak S L X, a w czasach, kiedy tak naprawdę na każdym froncie brakuje, brakuje części, no nie sposób kręcić tutaj nosem na ten element. Co jednak jest najważniejsze i co chcemy, żebyście sobie zapamiętali, to fakt, że Big Nine Limited właśnie w tej, w tej wersji z napędem jeden razy dwanaście naszym zdaniem świetnie wpisze się w potrzeby osób, które celują w ściganie w cross-country. No nie jest tajemnicą, że w cross-country ta dynamika wyścigów jest nieco większa niż w maratonach. Trasy często są bardziej kręte i bardziej interwałowe, a z racji na to, że wyścigi są krótsze, są po prostu nieco bardziej intensywne. I właśnie na tych wysokich intensywnościach brak konieczności obsługi przedniej przerzutki będzie, będzie punktował. W naszym Big Nine możemy skupić się jedynie na obsłudze jednej przerzutki i to zdecydowanie właśnie podoba nam się podczas jazdy na tych najwie-, największych intensywnościach. Jeśli chodzi o sam zakres, zakres biegów, uznajemy go za po prostu wystarczający. Śmiemy, śmiemy twierdzić, że nawet w przypadku maratończyków dla wielu osób bie-, układ jeden razy dwanaście będzie, będzie odpowiedni. Nie mamy tutaj na myśli ścigania się w tych najbardziej płaskich, takich typowo polskich maratonach, gdzie jednak przednia przerzutka zdecydowanie się przyda, więc warto w takim, jeśli celujecie w tego typu wyścigi, warto zainteresować się modelami Big Nine, Big Nine'a z przednią przerzutką. A jeśli chodzi o sam poziom działania zastosowanego tutaj napędu, no jakkolwiek nie sposób się do niego przyczepić. Grupę Shimano S L X testowaliśmy w odrębnym, w odrębnym artykule, dlatego dociekliwych czytelników zapraszamy do lektury tamtego artykułu. W przypadku naszego Big Nine'a warto sobie jeszcze odnotować, że drobną oszczędność Merida poczyniła na kasecie, bo ta kaseta pochodzi z grupy Deore, a więc mm, dodaje nieco, nieco gramów do, do całości. Będąc przy wadze, Merida wskazuje wagę katalogową tego modelu na poziomie dwunastu i pół kilograma. Nasz redakcyjny pomiar pokazywał pomiędzy dwanaście i sześć dziesiątych i dwanaście i siedem dziesiątych kilograma, natomiast trzeba sobie powiedzieć, że ważyliśmy ten rower z dętkami. Jest to wynik całkiem normalny dla swojej klasy, dlatego jakkolwiek nie możemy powiedzieć, że Big Nine Limited cierpi na, cierpi na nadwagę. Wspomnieliśmy sobie o dętkach. Faktycznie ten rower seryjnie stoi na, na oponach dopełnionych o, o dętki. Teoretycznie obręcze zastosowane tutaj również nie są tubeless, tubeless ready, natomiast łatwo dają się konwertować na ten system bezdętkowy. Wystarczy za, zastosować taśmę i, i wentylki i nie powinno być problemu z uszczelnieniem tych, tych obręczy. Idąc dalej, na wyposażeniu wersji Limited spotkamy tak naprawdę komponenty, które spotykaliśmy również w Meridzie pięćset Lite. Przede wszystkim plusik możemy postawić za fajny amortyzator. To jest amortyzator ze stajni Manitou, Markhor Comp. On jest wyposażony w sztywną oś koła Boost i oferuje całkiem przyzwoitą czułość pracy. Do dyspozycji mamy tutaj także manetkę blokady skoku, która umieszczona jest na kierownicy, co również docenimy podczas wyścigów. Tego typu rozwiązanie zdecydowanie jest tutaj potrzebne. Kręcimy nosem po raz kolejny na zastosowany system hamulcowy. W przypadku naszego modelu jest to, są to zaciski M T dwieście, więc bardzo podstawowy model Shimano. Same hamulce hydrauliczne działają całkiem, całkiem ok.
Nie, nie brakuje im tutaj mocy hamowania, modulacja stoi także na nie najgorszym poziomie, natomiast trochę irytujące mogą być długie klamki hamulcowe, one zdecydowanie nie wpisują się w świat wyścigów. Na wyścigach chętnie obsługiwalibyśmy klamkę jednopalcową, która po prostu poprawia to, jak, w jaki sposób trzymamy kierownicę i możemy w ten sposób lepiej kontrolować rower. A więc na przyszłość warto tutaj pomyśleć o zastosowaniu po prostu nieco innych klamek z krótszą dźwignią. Big Nine Limited przypomniał nam, że Merida dzierży w swoich szeregach jeden z najbardziej udanych obecnie modeli z aluminium o takiej typowo wyścigowej charakterystyce. Tym modelem powinny się zainteresować się osoby, które szukają solidnego sprzętu do amatorskiego ścigania. Trzeba sobie, trzeba sobie zakodować, że w tym modelu Merida zawarła taką typowo wyścigową geometrię, która z jednej strony faktycznie ustawia nas w bardziej agresywnej pozycji na tym rowerze, ale z drugiej strony oferuje naprawdę wzorowe właściwości jezdne. Mocne dociążenie przedniego koła będzie procentowało w wyścigowych realiach. Temu modelowi absolutnie nie brakuje sztywności bocznej, zarówno jeśli chodzi o, o prowadzenie, o precyzję prowadzenia, jak i o efektywny transfer energii. Ten model również jest całkiem przyzwoicie wyposażony jak na średnią półkę cenową. Jakkolwiek nie sposób się tutaj przyczepić do, do działania chociażby napędu czy, czy amortyzatora. Tak jak wspominaliśmy, delikatny minus możemy postawić za tą długą klamkę hamulcową, która jest raczej e, przedstawicielem nieco bardziej rekreacyjnego podejścia do budowy M T B. Natomiast w pozostałych e, częściach Big Nine Limited jest po prostu bardzo solidną platformą do amatorskiego ścigania w cross-country i maratonach. I jeszcze w ramach podsumowania warto, żebyście sobie zapamiętali, że modele Limited, a więc modele z napędem jeden razy dwanaście, przede wszystkim wpiszą się w potrzeby osób celujących w wyścigi cross-country, bo tam brak konieczności pamiętania o zmianie przedniej przerzutki będzie punktował przede wszystkim. Jak zwykle, jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o tym, jak Big Nine Limited spisuje się w praktyce, zapraszamy Was do testu na portalu bikeworld kropka p l. Natomiast jeśli podobało się Wam to wideo, proszę zostawcie kciuka w górze. Nie zap-, nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału, żeby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. Z Wami się żegnamy, bierzemy Big Nine Limited w teren. Do zobaczenia.